Chcieliśmy teraz na scenę zaprosić Anię Walkowską. Ania Walkowska, twórca startupu Homplex. Wielkie brawa dla Ani. Jeśli chodzi o Anię, to Ania poza tym, że jest startupowcem, to również odpowiada właśnie za projekt Startup Grind i też jest osobą istotną z punktu widzenia budowania ekosystemu, gdzie te startupy się rozwijają, ponieważ w tym środowisku działa już wiele lat i ułatwia startupom po prostu funkcjonować na rynku, rozwijać się. Myślę, że być może o tym wspomni podczas swojej prezentacji, więc oddajemy głos. Bardzo dziękujemy.
Dzięki. Tak, nazywam się Ania Walkowska, gdzieś już może wyjdzie dalej? Okej. Urodziłam się w Chojnicach, potem się przeniosłam do Warszawy. Pytanie, kto jest też słoikiem? <laughs> Dobra. Mój background jest czysto IT. To, że się urodziłam w Chojnicach, wcale nie oznacza, że miałam jakiś ograniczony dostęp do technologii, bo w wieku 6 lat, czy może 7, dostałam Atari od taty. W sumie sam sobie go kupił, natomiast to ja byłam tym early adopterem, który od razu zakumał, o co chodzi, więc no, może nietypowo, natomiast od razu od najmniejszych lat, od najmłodszych lat po prostu siedziałam w komputerach. I skończyłam w Warszawie PJWSTK, teraz to się chyba inaczej nazywa, ale to szkoła techniczna. I na studiach razem ze swoim chłopakiem założyliśmy startupa, który się nazywał Cyberion. I przez 3 lata doszliśmy do 40 tysięcy użytkowników. Natomiast popełniliśmy wtedy błąd, który zaważył na naszym późniejszym podejściu do biznesu. Zaufaliśmy niewłaściwej osobie, która po prostu zabrała nam naszą zabawkę i zostaliśmy po prostu na lodzie. Wtedy nie było jeszcze home.pl, a Cyberion to były konta shellowe i hosting. Przy 40 tysiącach użytkowników naprawdę mieliśmy mega potencjał do tego, żeby stać się takim home'em. Natomiast no, niestety ktoś nas mocno kopnął w tyłek i musieliśmy to przełknąć, jakby znaleźć dla siebie pomysł na kontynuowanie kariery. Nie jako startup, tylko w kolejnych firmach. Przeszłam przez firmy też technologiczne, ale MŚP. Potem dostałam propozycję pracy w korporacji ABN AMRO, to jest holenderski bank, który potem został przejęty przez Royal Bank of Scotland, gdzie byłam ekspertem do spraw bezpieczeństwa systemów informatycznych. Znowu niezbyt popularne jak dla dziewczyn. Natomiast Korporacja to nie jest miejsce dla osób, które są kreatywne, bo po 3 latach po prostu czują, że muszą coś zrobić, bo wybuchną. No i ja też wybuchłam z pomysłem, który wydawał mi się genialny. I w sumie był, ale nie do końca tak jak miałam poukładane w głowie. No i od 2009, jak widzicie różnica, nie? Tak wszędzie byłam mniej więcej po 3 lata, startup od 2009 6 lat i nie mam zamiaru tego zmieniać, chyba że na kolejnego ze swojego startupa. To, co widzicie na tym slajdzie, to jest taki plan, cała struktura Homplexa z 2009 roku, który właśnie zbudował we mnie takie przekonanie, że robię tak genialny system, że to po prostu musi się udać. Tak? Rozwiązuje po prostu miliard problemów i gdyby była taka aplikacja, która pomogłaby wam od zera do 100% załatwić cały remont mieszkania, ogarnąć cały proces, to po prostu byłoby coś pięknego. Natomiast z całego tego schematu po roku wyciągnęłam jedną kartkę, tam było łącznie jakieś 200 stron chyba, i na tej podstawie zbudowałam MVP. MVP, czyli Minimum Viable Product, rozwiązanie, które ma taką minimalną, ma już jakąś wartość dla klienta, który miałby motywację, żeby to używać. I w sumie było ok, natomiast co do modelu biznesowego, to był dopiero początek eksperymentowania. W maju 2011 wystartowaliśmy. Po drodze gdzieś tam zmienialiśmy design, natomiast cały czas był to produkt, platforma z aranżacjami wnętrz i dla każdej aranżacji pokazywaliśmy produkty, które trzeba kupić, żeby taki look zrobić sobie w domu. Podobnie jest z modą, też są takie rozwiązania. Natomiast to, do czego doszliśmy, to, że początkowo skupiając się na zdjęciach, nie na wizualizacjach 3D, które jesteśmy w stanie kontrolować, tak naprawdę nie jesteśmy w stanie na tym zrobić pieniędzy. Ani przez sklepy internetowe, ani przez producentów, więc pivotowaliśmy. Pivotowaliśmy, czyli zmienialiśmy ten model biznesowy, żeby znaleźć tak naprawdę możliwość zarabiania na tym dobrych pieniędzy. Do tej pory mieliśmy 5 milionów użytkowników, więc to jest całkiem pokaźna grupa. Natomiast w takim wydaniu, jak Homplex jest teraz, to w Polsce nie ma dobrego modelu biznesowego.
No więc coś, co zrozumieliśmy dzięki pewnemu wyjazdowi, o którym zaraz powiem, to że to, jak chcielibyśmy, żeby wyglądały polskie mieszkania, a to, jak one wyglądają, to po prostu jest mega miażdżąca różnica. Ten horyzont zdarzeń, tak, czarnej dziury <laughs> jest zbyt, zbyt silny i jakby nie jesteśmy w stanie tego zmienić. No więc co? Albo możemy się poddać, albo możemy szukać innego rynku, więc stwierdziliśmy, że zrobimy to drugie. Więc pojechaliśmy do Las Vegas. <laughs> Nie żeby tam poszaleć przy stołach, natomiast jest tam takie miejsce, które się nazywa World Market Center, Las Vegas Market, największe targi wyposażenia wnętrz, można powiedzieć, na świecie. I tam rozmawiałam z 20 producentami, z czego 15 chciało nam od razu nam zaproponowało współpracę. Totalnie inne podejście niż to, co mieliśmy w Polsce i jak na skrzydłach wróciliśmy do Warszawy i zaczęliśmy kombinować, co możemy zrobić, żeby tam wylądować. No i wnioski z tego były takie, że po pierwsze, rynek 3D w Stanach Zjednoczonych jest znacznie mniej rozwinięty niż w Polsce, natomiast producenci chcą płacić za nasze usługi, czyli właśnie za projektowanie 3D, bo w sumie tego nie wspomniałam. I jak zaczęliśmy kombinować i pojawiać się w różnych miejscach, to nagle pojawiły się osoby, które chciały się zaangażować w to, żeby nam pomóc uruchomić się w Stanach Zjednoczonych. Skończyliśmy de facto tym, że Homplex.pl nadal chodzi jako platforma, ale de facto mamy to on hold, a jeśli chodzi o nasz biznes, skupiamy się na tworzeniu wizualizacji 3D z wykorzystaniem prawdziwych modeli 3D prawdziwych produktów i z tym w tej chwili mamy ofertę na rynek amerykański i rozszerzamy ją w tej chwili jeszcze na rynek hiszpański. Więc tak naprawdę od aplikacji, która miała pomóc ludziom, którzy urządzają mieszkanie, do robienia wizualizacji też platformy, którą nazwaliśmy Designers Deck, jest naprawdę długa droga. Mi to zajęło 6 lat. Natomiast teraz znam rynek, jestem mega podjarana tym, co robimy, zresztą cały czas byłam. Niemniej to jest, teraz czuję, że to jest dokładnie to, co jest moją pasją. Tak? I mimo że na początku chciałam rozwiązać tylko i wyłącznie problem, a nie miałam nigdy żadnego związku z wnętrzami, to teraz po tych doświadczeniach 6 lat czuję, że to jest dokładnie to, co chcemy robić. Jest do tego inwestor, są do tego klienci. Niestety jest to inny kraj, nie Polska, tylko Stany. Dziękuję.
No, bardzo dziękujemy. Teraz chcieliśmy przejść do pytań i takie pierwsze pytanie, które chcieliśmy postawić, to o finansowanie. Dlaczego temat finansowania jest bardzo istotny z punktu widzenia osób, które mają pomysł na startup i szukają pieniędzy, które pozwolą na wyskalowanie tego modelu biznesowego. No i tutaj ty masz doświadczenia bardzo szerokie w kontekście różnych form finansowania działalności biznesowej, od działalności takiej, od finansowania publicznego po finansowanie właśnie od inwestorów, czy jeszcze inne. Więc pytanie, co według ciebie jest takie istotne pod kątem finansowania? Czy polecasz finansowanie publiczne, czy prywatne, czy może jeszcze jakieś inne?
Okay, no, myśmy zaczęli z FFR, tak, czyli pieniądze od rodziny i przyjaciół i tych, którzy nie do końca chyba wiedzieli, w co się pakują. I jakby ja miałam bardzo duże opory przed tym, żeby pójść do jakiegokolwiek inwestora, bo chciałam, żeby tak naprawdę, żebyśmy doszli do momentu, kiedy to do nas oni zaczną przychodzić, tak? Śmieszne, bo po 2 latach zaczęli przychodzić, natomiast ja uważałam nadal, że to jeszcze nie jest ten moment, kiedy ja miałabym tak dobry model biznesowy, że po prostu byłabym gotowa na to, żeby ten inwestor miał pewność zwrotu z inwestycji, tak? Więc trzeba do tego mądrze podchodzić. Jeżeli nie jesteście pewni, że to, co robicie, da zwrot z inwestycji waszemu inwestorowi, to nie jest gościu, który daje wam kasę. On inwestuje i oczekuje, że na tym zarobi, tak? Trzeba to mieć w głowie. Natomiast jeśli chodzi o publiczne finansowanie, my się przez to utopiliśmy, tak? Bo mieliśmy związane ręce, kiedy wiedzieliśmy, kiedy wnioskowaliśmy o kasę. <laughs> Kiedy wnioskowaliśmy o kasę, to był wrzesień 2010.
Coś tam.
Umowę podpisywaliśmy we wrześniu 2011, czyli 6 miesięcy później, 6 miesięcy po starcie Homplexa i wiedzieliśmy, że to, co wnioskowaliśmy o 8 jedynki, to jest po prostu z czapy. I nie byliśmy w stanie zmienić tej umowy, więc de facto robiliśmy dwa projekty. Homplex.pl, który po prostu widzieliśmy, że jest czymś, na czym możemy oprzeć nasz model biznesowy, oczywiście <laughs> ewoluował, i drugi projekt, który był finansowany z Sparku, tak? Który gdzieś tam jest, natomiast to po prostu rynek nie jest na to gotowy. Tak? No, my to zrozumieliśmy, ale niestety
No właśnie, Ania, chciałbym spytać Ciebie o to planowanie, bo przedstawiłaś 200 ekranów, zaprojektowałaś cały wygląd, to wszystko było takie super, a później jak się okazało, rzeczywistość to zweryfikowała i tak jak powiedział Steve Blank, no ten biznesplan nie przetrwał kontaktu z klientem. I jak teraz rozwijasz projekty biznesowe? Jakbyś wpadła na nowy pomysł, czy znowu byś tak planowała, czy może byś zaczęła w trochę inny sposób? Czy uważasz, że był sens robienia tego bardzo zaawansowanego planu działania, tworzenia specyfikacji aplikacji?
Wiesz co, no, w 2009 wychodząc z korporacji, po pierwsze nie było startupów, nie? Nie było w ogóle tej kultury, nie było wiedzy, nie miałam nawet kogo zapytać. Więc jak już sobie narysowałam całą tą moją wizję, to poszłam do NetGuru w Poznaniu, bo słyszałam, gdzieś tam znalazłam, że oni coś robią ze startupami, nie? I wtedy z Wiktorem Schmidtem rozmawiałam, on mi wylał trochę, znaczy mocno zimnej wody kubeł na głowę i zrozumiałam, że okej, to MVP to jest jakby jedyna możliwość, żeby ten system zrealizować. I myślałam, że dojdziemy gdzieś tam do całego tego systemu, natomiast nie, no jakby weryfikuje rynek wszystko, co robisz, tak? Więc trzeba na pewno zacząć od czegoś małego, co widać, że jest tego potrzeba. I jakby wynik tego naszego doświadczenia sześcioletniego to jest właśnie Designers Deck i inny rynek, tak? Więc jakby jeżeli rzeczywiście chcecie robić to, co czujecie, to moim zdaniem no, należy za tym iść mocno, tak? Ale też trzeba trochę weryfikować, czasami puszczać niektóre rzeczy mimo uszu, a i tak skopiują was, nawet jeżeli będziecie mieli słaby model biznesowy. Niektórzy mówią, że ilość copycatów odzwierciedla sukces startupu, tak? My mamy ich chyba w tej chwili z 15 w Polsce. Niektóre się znacznie fajniej rozwinęły niż ja, niż Homplex, niż mój zespół. Natomiast myśmy poddali de facto tą ideę Homplex.pl w połowie 2012 roku, tak? Więc jakby my się skupiliśmy zupełnie na czym innym, ale nie chcieliśmy zamykać tego.
I na koniec, jakbyś mogła tak w trzech słowach, rada dla startupowców.
Znaczy, jedno to to, never give up, tak? Uczycie się, popełniacie błędy, wyciągacie wnioski i robicie coś fajniejszego, ale zawsze powinniście follow your passion, tak? Żeby robić to, co naprawdę kochacie i wtedy będziecie mieli motywację do tego, żeby codziennie rano wstawać i po prostu, żeby wam się chciało. Dzięki.
Dzięki wielkie brawa.
Super, dziękujemy bardzo.